24 stycznia odbył się spektakl pod tytułem Apetyt na czereśnie. Więcej o tym wydarzeniu opowiedziała nam dyrektorka Domu Kultury imienia Fryderyka Chopina.
Dzisiaj było to miejsce pełne emocji. Zaprosiliśmy Teatr Muzyczny z Poznania. Bardzo się cieszymy, że przyjęli nasze zaproszenie. Zaprezentowali spektakl Apetyt na czereśnie. Oczywiście, jak sam tytuł mówi, były reprezentowane piosenki w autorstwie Agnieszki Osieckiej. Pełno emocji, pełno wrażeń. Te owacje na stojąco na końcu myślę, że świadczyły o sukcesie tego spektaklu. Myślę, że tak staramy się dobrać program w Sulechowskim Domu Kultury, że dla każdego coś dobrego. Dzisiaj, tak jak przed chwilką wspomniałam, coś dla osób, które już troszeczkę poznały życia, ale zawsze w naszej ofercie jest przygotowany i repertuar dla dzieciaczków, jak i koncerty dla młodzieży, potańcówki i koncerty dla seniorów.
Udało nam się również zadać dwa pytania aktorom.
Widzieliśmy dzisiejszy Państwa spektakl i jesteśmy zachwyceni. Czy moglibyście Państwo krótko opisać, o czym była ta historia dla kogoś, kto go dzisiaj ominął?
Historia o miłości.
Ponieważ wszystkie piękne spektakle są o miłości. Historia o dobrym guście i dobrym smaku.
Historia o zdradzie.
Historia o próbie zrozumienia się.
Próbie odnalezienia się.
Dwojga chyba kochających się ludzi.
Tak, nadal kochających się ludzi.
A czy wrócą Państwo jeszcze kiedyś do Sulechowa?
Mamy ogromną nadzieję. Będziemy czekać z niecierpliwością na zaproszenie. <laughs>
Oczywiście czuć widowni. Poza tym mają Państwo fantastyczną salę.
Akustyka jest wyśmienita. Poza tym po drugiej stronie słychać było ciszę, a cisza oznacza to, że widz słucha naszej historii.
Jak wrażenia po dzisiejszym spektaklu?
Ja jestem bardzo wzruszona. Cieszę się, że mogłam uczestniczyć. Po prostu apetyt na czereśnie mam zawsze, a Agnieszkę Osiecką uwielbiam.
Świetnie zagrany spektakl zawierający prawdę o naszej osobowościach. Oglądało mi się to bardzo przyjemnie.
To było wspaniałe, naprawdę, naprawdę.
Wspaniały był.
No.
Naprawdę z górnej półki.
No, bardzo fajnie, tak.
Śliczne.
Jesteśmy w trakcie ferii akurat zimowych. Bardzo fajnie, że przyjechał do nas teatr, że mogliśmy skorzystać z tej właśnie formy kulturalnej. Często też przyjeżdżają teatry dziecięce. Chcielibyśmy, żeby tego było jeszcze więcej. Zapraszamy wszystkich mieszkańców na korzystanie właśnie z takich form kultury, żebyśmy przychodzili do Domu Kultury, czy też do Biblioteki Miejskiej, która jest drugą taką instytucją kulturalną i korzystali z tych wszystkich rzeczy.
Odwiedzajcie Dom Kultury w Sulechowie i zanurzcie się w świecie sztuki, kreatywności i inspiracji, gdzie każdy dzień przynosi nowe, ekscytujące wydarzenia.